Witam Cię w kolejnym poradniku. Dzisiaj postaram Ci się troszkę przyspieszyć komputer poprzez włączenie jednej opcji. Oglądaj dalej i zobacz, czy masz już ją włączoną. Nie przedłużając, od razu przechodzimy do sedna. Kliknij Start Menu, następnie przejdź do ustawienia. Dalej przejdź do sekcji System i dalej zasilanie i uśpienie. Teraz po prawej stronie przejdź do dodatkowe ustawienia zasilania. Otworzy Ci się dodatkowe okno. Tutaj na początek w planie zasilania, jeśli masz opcję wysoka wydajność, zaznacz ją. Na pewno Ci to pomoże troszkę też dodatkowo w wydajności. Ale nie o tym chciałem tutaj dokładnie powiedzieć. Teraz trzeba przejść do innej opcji tutaj z lewej strony. Wybierz działanie przycisków. I tutaj jest najważniejsza opcja. Tutaj w tej sekcji ustawienia zamykania masz opcję włącz szybkie uruchamianie. Jest to opcja zalecana jak najbardziej i warto to włączyć. Być może masz już ją domyślnie włączoną u siebie. Jeśli nie, włącz ją jak najszybciej. Nie wpływa to negatywnie w żaden sposób na działanie komputera, a jedyne co, może przyspieszyć uruchamianie Twojego komputera. Jeśli masz tutaj wyszarzone, tak jak ja u siebie teraz, musisz po prostu kliknąć tutaj zmień ustawienia i teraz ta opcja będzie już dostępna. Zaznacz ją tutaj ptaszkiem, następnie na dole zapisz zmiany. I teraz co najważniejsze, musisz wyłączyć komputer i włączyć. Ta opcja nie zadziała przy uruchomieniu ponownym, także koniecznie musisz włączyć komputer. Pamiętaj, jest to jedna z wielu opcji, z której można skorzystać jako szybsze uruchamianie się komputera. Na dzisiaj to by było na tyle. Napisz mi poniżej w komentarzu, czy ta porada u Ciebie zadziałała. Jeśli tak, prześlij ją dalej. Niech ktoś jeszcze skorzysta na tym. No i miło mi będzie, jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału. Zrób to jak najszybciej, aby być na bieżąco z moimi poradami. Do następnego!